Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Jest godzina 6:11. Ja już tutaj byłem, nagrywałem sobie coś na kanał po angielsku From Mora with Love. Jakiś krótki filmik, ale nie mogę dospać. Wstałem dzisiaj wcześniej, obudziłem się bez budzika. Trochę zaczęło padać tak rano, ale tak, taki mały deszczyk i przestało. Jestem teraz w porach nicości. Zobaczcie, jaki jest ładny wschód słońca. Jaki ładny wschód słońca tam za mną. A ja będę chciał tutaj chwilę pospacerować i kontynuować jeszcze temat ze Sławoszem. Dlaczego? Ponieważ chciałem jeszcze odnieść się do jednego takiego wpisu, który ja sam osobiście udostępniłem na Facebooku, moim prywatnym. A kto mnie ma w znajomych, to ma, to widział, ale myślę, że to jest też ważna informacja, tak? Bo wszyscy wiedzą dobrze, ile tam były różne kwoty, padały, tak, ile kosztowało całe to przedsięwzięcie wysłania Sławosza Uznańskiego-Wiśniewskiego w gwiazdy, w kosmos. I padały różne sumy, 300 milionów złotych, tam ktoś, że około miliarda, pisał mi też komentarz, nie wiem, już w każdym razie to były duże pieniądze. Ja wiem i zdaję sobie sprawę, że to, co teraz przeczytam, to jest, jak to się mówi przysłowiowo, kropla w morzu potrzeb. Ale tak czy inaczej są to zmarnowane pieniądze polskiego podatnika i chcę Wam to przytoczyć. Prawie pusty samolot rządowy B737 800 BBJ Roman Dmowski poleciał do USA. Na pokładzie tylko jedna pasażerka, Aleksandra Uznańska-Wiśniewska, by zabrać męża astronautę. Kosztowało to polskiego podatnika około, uwaga, ile? 400 tysięcy złotych. A potem planeta płonie i nad morzem mamy 12 stopni o poranku. Taki został dopisany też komentarz. Zapraszam Was na ten dzisiejszy film, gdzie ja to chcę właśnie skomentować i odnieść się do tego wszystkiego. Muszę Wam powiedzieć jeszcze taką rzecz, że w internecie nic nie ginie i kolejne rzeczy, które gdzieś widziałem, ja tego nie będę tutaj udostępniał, to krąży, to na to natraficie sobie na pewno. I dwa takie konkretne punkty, które chciałem tutaj Wam przybliżyć. Pierwszy to jest sam Sławosz. <laughs> Sławosz, który jest w kosmosie i robi zdjęcia. Ma taki wielki aparat. Ja nagrywam taką małą kamerą sportową te vlogi, ale on ma taki wielki aparat, nie wiem, jakiś dobry, za dobre, widać wypasione pieniądze, z wielkim teleobiektywem i robi zdjęcie w kosmosie. Tylko że <laughs> jeden z internautów dobrze Zwrócił uwagę, że trochę mu to zdjęcie może nie wyjść. Dlaczego Sławosz nie może zrobić zdjęcia w kosmosie, tak jakby chciał je zrobić? No, wycelował aparatem, aparat, wielki teleobiektyw skierowany tam po prostu tak w kosmos, tak, cokolwiek by tam nie widział i on na spuście tutaj, żeby nacisnąć, że będzie robił zdjęcie Sławosz. Tylko że problem polegał na tym, że na tych teleobiektywach są takie zaślepki. Wiecie co, takie zaślepki, żeby się tam nie kurzyło, żeby się nie porysowała soczewka czy ten. No i to było zamknięty ten teleobiektyw. I z zamkniętym teleobiektywem on próbował robić to zdjęcie. Pojawiały się komentarze. Ty się nie znasz, może to było tak zwane zdjęcie pozowane, <laughs> że on ma zrobić to zdjęcie. Ktoś napisał taki komentarz. Ludzie to już, nie wiem, oni są adwokatami pana Sławosza Uznańskiego-Wiśniewskiego, czy jak? No, widzimy, obserwujemy, komentujemy. Tak czy nie? Sławosz robi zdjęcie z zamkniętym teleobiektywem. No to jak zrobi to zdjęcie? Ten, który omawiał to na jakiejś rolce na Facebooku, no to mówił to jakie to zdjęcie wyjdzie? Czarno-białe? Czy co tam będzie na tym zdjęciu? No sami odpowiedzcie tutaj w komentarzach. Ale nie tylko chodzi jeszcze o to zdjęcie, chodzi jeszcze, bo zaraz przejdę też do tej podróży i to będę chciał komentować, że trzeba go odebrać, że tyle to będzie kosztowało. Pani Aleksandra, żona pana Sławosza, która chodzi z taką przypinką jakąś, w ogóle to była ubrana, no ładnie była ubrana w taki jakiś żakiet, trochę wyglądała jak stewardesa. To jest takie już moje prywatne zdanie. I tutaj miała taką przypinkę, ten taki znaczek, ten taki, jak to jest taki trójząb, nie wiem jak to się nazywa. Widać, że to jest po prostu symbol ukraiński. Symbol ukraiński. No i ona to miała i to też świadczy o czymś, że no, możemy sobie sami wyciągnąć wnioski, tak? Dlaczego ona to miała? Dlaczego nie miała nic polskiego? Dlaczego nie miała, nie wiem, polskiej flagi? Albo po prostu nic nie miała. No nie musiała się z niczym afiszować i cokolwiek mieć przypiętego, tylko akurat ten symbol ukraiński ona musiała mieć u siebie tutaj na tej marynarce. Ale przejdźmy teraz do tej podróży, którą chciałem tutaj skomentować. Podróż właśnie żony pana Sławosza, która pustym samolotem rządowym poleciała go odebrać. 400 tysięcy złotych podróż. No właśnie, i tu się potwierdza kolejna sprawa taka odnośnie wydawania publicznych pieniędzy. Czyli jak ja zawsze to powtarzam, publiczne pieniądze to są niczyje pieniądze, bo to są pieniądze Od podatników. Po co my mamy się przejmować? Ja mówię, jak myślą politycy polskojęzyczni. Jak wydać pieniądze polskiego podatnika? No po prostu jak je wydać? No są to są, nie ma to nie ma, to zaciągamy długi na 50 lat do przodu, już jesteśmy zadłużeni, albo na 150 lat nawet, nie wiem. Dług jest po prostu nieskończenie długi, nieskończenie jest niemożliwy do spłacenia. Mamy dług wobec przyszłych, następnych pokoleń, które będą spłacały ten dług publiczny. Jak oni będą tak zaciągać, to po prostu no, państwo polskie zbankrutuje. Bo to, co się dzieje, to, co oni wyczyniają, co po prostu robią, to jest niemożliwe. I w tym całym szaleństwie, gdzie brakuje pieniędzy, gdzie widzicie, co się dzieje, ludzie organizują zrzutki, tu na jakieś dziecko, tu potrzeba pieniądze, bo ktoś jest chory, a oni wysyłają samolot rządowy, taki duży Boeing, 400 tysięcy kosztuje podróż, 400 tysięcy złotych. Ja teraz tak się zastanawiam, kto wydał tą decyzję, bo powiem wam, tam w ogóle jest jakiś hamak powieszony na drzewie, ale nikt tam nie leży. No bo ktoś musiał wydać taką decyzję. Ktoś konkretny z imienia i z nazwiska. No to nie były jakieś ufolutki czy też boty, które tak powiedziały, że tak ma być. Konkretna osoba z imienia i z nazwiska musiała powiedzieć, wysyłamy samolot z panią Aleksandrą Uznańską-Wiśniewską, żeby poleciała tam do męża, do Sławosza i żeby go odebrała tam na miejscu. I ktoś musiał wydać tą decyzję. Ktoś tak postanowił. I teraz trzeba byłoby wiedzieć, kto tak po prostu wydał takie polecenie, taki rozkaz, raczej rozkaz, polecenie. To było na zasadzie takiej pewnie przygotować samolot. Jak przygotować? No samolot. No trzeba lecieć tam, Sławosza odebrać, poleci żona. I tylko ona? No tylko ona. <laughs> Ale to będzie dużo kosztowało. Nieważne, ile będzie kosztowało. To się nie martw kosztami. Ona ma tam lecieć. I to było na takiej zasadzie pewnie. I to jest straszne. To jest straszne. I ja myślę, że ten, kto wydał tą decyzję, to polecenie, to powinien zapłacić z własnych, prywatnych pieniędzy. Z własnych, prywatnych. Dlaczego z państwowych? Dlaczego z pieniędzy polskiego podatnika? Ja się pytam, jakim prawem? Jakim prawem? Ja myślę, że ten ktoś powinien po prostu ponieść pełną Pełną po prostu odpowiedzialność za tą decyzję i w tym właśnie koszty z tym związane. I wiecie co, tak można tutaj chodzić, dyskutować w tym temacie. Różne dochodzą jakieś ciekawostki z tym związane, różne rzeczy, które nadają się po prostu na memy, różne rzeczy, które świadczą o tym, że to była tylko i wyłącznie ustawka, a nie jakikolwiek sukces pana Sławosza. I w tym wszystkim jeszcze widzę Donalda Tuska, Helmuta, który siedzi przed telewizorem na swoim fotelu i kibicuje, o, kapsuła wylądowała, wysiada, czy on umie pływać, czy nie umie pływać. I takie pod publikę wszystko i naprawdę to jest żenujący spektakl, żenujący spektakl. Naprawdę takiej żenady to ja jeszcze dawno, dawno nie widziałem. Znaczy, co chwilę jest coś <laughs> żenującego, w sumie to już przywykliśmy, tak? Ale generalnie słabo się na to wszystko patrzy. Jest mi żal tych ludzi, którzy po prostu wierzą w każdy przekaz z polskojęzycznej telewizji i nie idzie im nic przetłumaczyć. Będą bronili swoimi argumentami płytkimi, że zdjęcie można robić pozowane i że on tam... Przecież jak jesteście w kosmosie i chcecie zrobić zdjęcie, macie piękny aparat, piękną kamerę taką, to co, to robicie zdjęcie dla picu? Tylko dlatego, żeby ktoś wam zrobił zdjęcie, że wy robicie zdjęcie w kosmosie? No przecież zastanówmy się, przecież to jest takie proste. No, będąc w kosmosie nie zrobilibyście zdjęcia, cokolwiek byście tam nie widzieli. No musieliście coś widzieć, nie wiem, niebo. Przy takiej kamerze no to są duże możliwości, jaką on miał tam ze sobą. No i tak to jest. Tyle, bo tutaj nie chcę przedłużać tego dzisiejszego filmu, nie chcę, żeby ten był odcinek jakiś długi. Wypiszcie wasze komentarze, czy ten, kto wydał polecenie <laughs> no polecenia samolotem tam, właśnie odebrania pana Sławosza Uznańskiego-Wiśniewskiego, szkoda, że nie ma jeszcze 5 członów nazwiska, i czy ten ktoś powinien zapłacić za ten lot z własnych kieszeni. Tak wyjąć tu z kieszeni, tutaj tak wyjąć z tej kieszeni 200 tysięcy, z drugiej 200 tysięcy, położyć 400 tysięcy na stół i proszę, lećcie przywieźć mi Sławosza. No bo podatnik nie będzie za to płacił. Ja bym, szczerze mówiąc, ja to bym miał wyrzuty sumienia, jakbym miał zmarnować 50 złotych polskiego podatnika, a oni 400 tysięcy. Co to jest? Przecież to jest nic. Nie do wiary. Subskrypcja kanału, łapki w górę, udostępnienia. Widzimy się w następnych odcinkach. Czy będą jeszcze jakieś w tym temacie? Nie wiem. Jak coś wycieknie jeszcze takiego wartego skomentowania, to pewnie tak. Ale na tą chwilę, no to chyba wyczerpałem temat. Pozdrawiam z Popeszti Lordeni. Zdrówka. Pa, pa.